Cześć, z strony Lainor, to jest kolejny odcinek z gry Europa Universalis 4 z Aztlanem. To jest widok na przebrzydłą Europę. Ale widzę, że Rosja, znaczy Moskwa ma walkę z Ottomanami. Ona ma sojusz ze Szwecją, czyli jeśli bym wypowiedział wojnę Szwecji, to bym mógł... 9 statków zostawcie. Raz, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. To bym mógł wtedy... Mógłbym zająć się i mieć w końcu prowincję w Europie. To jest tak zwana wojna bez casus belli, ale chuj. Też mój wasal jest już na tyle duży, że sobie go wciągniemy. Dobra. I poza tym chyba sojusz najlepiej by było wziąć może jeszcze z Czechami. Może nie w tym momencie, ponieważ jeszcze nie chcą, ale Czechy mają dużo sojuszników. I dlatego mogą być przydatni. Ok, i w tym momencie wypowiadamy wojnę bez casus belli tutaj. Ponieważ tak i chuj. Płyniemy szybko na Sztokholm. I drugą flotę bierzemy. Płyniemy nią szybko po drugą armię. I lecimy z bitem. Rewolucja Young Separatists. To wy tą flotą płyniecie, tak, wy tą flotą płyniecie. Looming Disaster. A, tak, to zboostujemy. O, za dużo razy kliknąłem. Currently 0%. No, dobra. Nie, nie chcemy was wołać nikogo. Weźmiemy sobie te, bo jesteśmy ahead of time. I tak. Czemu minus kasy? Nie wiem. Dobra. Lecimy. Szwecja ma 2000 ludzi, sprawdzałem przed nagraniem, więc to nie jest nic, co by mogło mi zagrozić. A Rosja dostaje obecnie wpierdol od Turków osmańskich, więc też nie jest w stanie mi zagrozić. Dobra. Kupiemy tutaj, teraz tak, czy druga flota dotarła? Dotarła, to szybko pakujemy tych. Mamy 14 tylko statków transportowych? To bierzemy 14 ludzi i płyniemy tutaj, no. Nic nie poradzimy na to. Konfucjan, szybko. Żeby tylko ci nam tutaj się nie wpieprzyli. Dobra, tam stoimy. Jakiś separatist. Idźcie. Co mógłbym zdetaczować oblężenie iść już tutaj, nie? To się przedłuży niby. Ale tak czy siak jedyną drogą dla moich przeciwników. Dobra, wy tutaj.
Jest przejście stąd. Dobra, dajcie lidera. Peasant. 400 dukatów. To ma Naval Attrition High. Wy macie High Naval Attrition. Płyńcie tutaj. Naprawcie się. Nie ma sensu ryzykować znowu głupią utratą statków. Jak to ja potrafię zrobić. Local autonomii. Local autonomii, trudno. Dobra, tutaj zajmujemy ten... Dobra, zajęliśmy to. Pięknie teraz. Szybko idziemy tam. A wami popłyniemy tutaj, bo czemu nie? Stockholm padł. Dobra, idziemy tutaj. A, jeszcze. Dobra, statki, statki, statki tutaj. Statki tutaj. Idziemy tu. Tak, tak, idziemy, dobra. Nie wiem, czy będę zajmował absolutnie. O, mogę tutaj wybrać co. Dobra, to weźmiemy sobie tych, aby mieć Monarch Administrative Skill plus 1. Dobra, idziemy. Byłoby as soon as possible zająć całą Szwecję. Trochę Moskwy. Dobra. Mamy mało tego, więc musimy się naprawić. Moskwa ma większe problemy niż ja. I sądzę, że ja mógłbym wezwać Norwegię w tym momencie. A wezwę ją, dlatego że już tak czy siak okupuję całą Szwecję. Więc jedyne, co będą robić, to pomagać mi z Moskwą. Czy to nie jest genialny pomysł? Pewnie jest średni. Właśnie odnośnie tych. Się mnie martwią wiecznie. Czy mam jeszcze force limit? Mam na jeszcze jedną armię. By nie ryzykować. Koloniści lubią wypowiadać głupie wojny. Dobra. Budujcie mi tutaj tę platkę jedną. Dobra, 16 dukatów tylko na plus miesięcznie, ale coś się zwróci. Dobra, idziemy szybko tutaj, szybko tutaj. Jeszcze mogę wezwać kogoś, jeszcze mogę Danię wezwać. Pięknie. Do tej wojny. Jest w ogóle wojna no casus belli. Ja jestem plus 2 stabilności. Lost claim on Aki. O nie, co ja teraz zrobię? Nie mam casus belli na wasala, którego integruję. Integruję ich dlatego, że oni już mają blisko 100 developmentu. Więc tak czy siak zaraz by tam się im wkurwiali, że są zbyt silni i tam nie ma co z nimi już ryzykować. Sobie stworzymy nowego wasala. Dobra, bierzemy to. Bierzemy Influence Ideas. Żeby właśnie sobie robić wasali więcej. Dobra. Mendoza, Mendoza. 33 pointy, trudno. Właśnie wziąłem dyplomatyczne te 1400 dukatów za 50 manpowera. No nie w tym momencie, jak zaraz będę brał instytucję. Nie w tym momencie. Choć oby jak najszybciej. Ja widzę, że Dania się nie pierdoli. O kurde, oni tu będą chcieli jak najwięcej sami chyba od Moskwy ugrać. Oj, chyba tak.
Oni weszli do tej wojny tylko po to, żebym ja na pewno za dużo nie zabrał. Więc widzę, że tak to mi wygląda. To jest całkiem śmieszne. Dobra, ale i tak chyba będę mógł wziąć 10 prowincji. A o to mi przede wszystkim chodzi. Ile ma Szwecja? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem prowincji ma Szwecja. Przy czym bym zostawił im może jedną, czyli będę musiał wziąć od Moskwy 3. Raz, dwa, trzy. 3. O, tak bym wam was zrobił. Jeszcze nie mogę od was roszczeń brać, ale już niedługo. No, pokonałem od nich ich jakąś armię zagubioną. Newa. Skoro łódek, tak czy siak, ja już nie będę tutaj potrzebował, to doprowadzę te 9000 do celu. UPP-ków zostawcie póki co. Claim fabricated. Ok. Nie lubię, jak ktoś sobie robi na mnie claimy w taki perfidny sposób. Dobra, to ja mam jakieś statki, nie? Mam, okej. Nie lubię, jak ktoś sobie robi na mnie claimy. Czy ja mam forty, może jakieś zbuduję? Ulepszę. Ja to już właśnie budowałem tuż przed nagraniem, żeby nie zapomnieć o nich. Kilka fortów. Może mogę poulepszać. A przede wszystkim muszę dać kasę na tamto to. Na manufaktury. Gently maneuver, ok. Co my tu mamy? Rebel Uprising. Ale ich oblegają. Może ja z Moskwy wasala jakiegoś zrobię. Albo zwasalizuję kogoś w środku. To było dobre. Ale nie wiem, czy to będzie możliwe, bo tutaj będą chrześcijanie. A z niej nie mogę wziąć rolę mariaż. Więc może być średnio z tym akurat. Czemu mam taki Army Maintenance for Blockades Knowledge Sharing dalej mam jeszcze. Tak. 23 dukaty bono. Dobra. Okupujemy Nowogród. Idziemy dalej okupywać. Dobra, czy wy już możecie się zgodzić na moje żądania? Jesteście na minus 3. Więc w sumie... Wiecie, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie. Dobra, może zostawię jakąś tutaj prowincję, żeby się nie wkurzyli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 prowincji, czyli od Moskwy potrzebuję dosłownie 3. Tyle to już za dużo będzie. Dobra, idziemy pokonać tych tutaj. Okej. Advisor mi zmarł. O, maintenance modifier. Dyscyplina, morale armii, czy może płacenie wojsku? Płacenie wojsku to jest to. Dobra. Jak tam z tą instytucją? Jeszcze nie jest presence miasta.
Nie no, ładnie jest zrobione tutaj. No ładnie, trzeba przyznać, niezły wpierdol poszedł w Moskwę. Release Nation. Estonia. Finland. W sumie mógłbym co zrobić. Almost War Score. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Niech ich trochę pooblegają ci. A jeszcze Duńczycy. Tu już pokój chcecie. Nie ma pokoju. Nie, teraz technologia. Jestem ahead of time 4 lata. Mogę to wziąć. Od czego ma się sojuszników, żeby wykonywali brudną robotę za mnie? No dobra, jeszcze tutaj pójdziemy. Ale Moskwa jest... Nie sądziłem, że... W teorii powinien się wbić w kolonistów, ale koloniści nawet nie chcą walczyć między sobą, co jest głupie, ponieważ Francja ma Kastylię na rywalu i vice versa. Ale kurwa, nie, nie będziemy walczyli. Aha. Osmany tu stoją, dobra. Niech tam stoją. Dobra, ile ty masz lat, jakiego masz hera? 2, 1, 4, jesteś stosunkowo młody. Pomodlimy się za niego. Niestety zmarł, jak to zwykle moi erowie, oni na ogół zdychają. Legitimacy. Legitimacy trudno. Aha, prezydenci moskiewscy. Partykularyści, wszyscy im wybuchają. Dobra, już się zgodzicie na moje żądania. Więc co złego to nie ja. Na Hua Finland. A jednego kora mogę zrobić. Czemu ja tych dwóch nie mogę? Nie wiem. Szwecjo, Szwecjo, Szwecjo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Co wy na to? Tak. Ja mam dyplomaty. Musicie poczekać jeszcze 100 dni, przyjaciele. No trudno, takie życie. Dobra. Jak już te łódki tu są, to weźcie tych gości. Przyprowadźcie do Europy. Wiecie, Moskale, stłukę wam jakiś bunt. Dobra. Native Raising. Dobra, w dobrym miejscu są. O, bo Szwecja ma tam kora, to ja dlatego tego nie mogę zrobić, okej. Okej, ma to sens, ma to sens. Dobra. Jeszcze miesiąc i będziemy mogli zrobić tam kora. Nawracanie prowincji. Tak, animistów. Czekamy. Innovatives, local unrest, dajcie Innovatives, to jest chyba tańszy koszt technologii i tak dalej. Już mam 100% ze Szwecją. Już miałem Call for Peace akurat.
Coś jeszcze, mogę wam reworkować kora gdzieś w Danii, dobra. Nahua Skandynawia. 57 overextension, agresywnej ekspansji też pewnie całkiem sporo, znając życie. Aż to były chujowe prowincje, oni byli prawosławni, więc tak, to absolutnie nikogo to nie przejęło. Dobra, i skończyliśmy misję. Misję, żeby posiadać 10 prowincji w Europie. Sunset Colony Diplomatic. Dobra, fajnie. Colonial System. Nie, nie chcę mieć Colonial Nations, bo to jest sam problem z Colonial Nationami. Ale tak, rozjebaliśmy Europejczyków. Uważam, że jest pięknie i że zasługujemy na to, aby być nazywani między kontynentalną potęgą. Już jesteśmy na każdym kontynencie. Australia i Oceania jest, Azja jest, Afryka jest, dwie Ameryki są. Antarktyda gdyby była, to też by była. To też bym był tą potęgą oraz Europa, jak widzimy, jest. Finlandio. Czy ja mam z tobą jakąkolwiek szansę na zrobienie cię wasalem? Nie, bo ty nawet... Aha, bez to masz. No dobra, no to w sumie triworkuję ci gwarancję, kiedy tylko będę mógł. Otomanów cofnijcie, bo oni się nigdy nie zgodzą na sojusz ze mną niestety. Przez Francuzów chędożonych. Ale Pepiki by się mogły chcieć ze mną sojusz mieć. I z Pepikami sobie weźmiemy sojusz. Przyda się. Dobra. Great Power. Już jestem Great Powerem, nawet nie mając wszystkich instytucji zrobionych. No. Nice. Austro-Węgry. Będę musiał im zreworkować gwarancję w takim razie. Claims Fabricated. Holland. Co te senator robią? Dobra, a właśnie. W ogóle. No to przydałoby się tutaj dorobić wam ze dwa statki. Tutaj jacyś buntownicy. Posadzą radę. Ojrat. Przyjacielu. Dobra, pozbieramy te punkty, później klikniemy wszystko naraz. Wydaje mi się, że Pepik będzie dobrą opcją sojuszu. For Alliance. Tak. Many Diplomatic Relations, ale zaraz jedna dyplomatyczna relacja mi ubędzie. To nie jest taki problem. Czechu, powiedz mi chociaż, że masz jakąś armię. 66 kafli, no to nie jest źle. To nie jest źle. Mamy też całkiem niezły start na Commonwealtha, ale Commonwealtha sobie już zdania. To wypowiem wojnę Finlandii, zawołam do niej Danię i wypowiem wojnę Commonwealthowi. Dania się nie dołączy. W ogóle można by wtedy do Europy przenieść całkiem już sporo armii. Commonwealth sądzę, że będzie miał dużo armii. Commonwealth Polska. No, 200 kafli. Kurde, bym musiał niemalże całą swoją armię przerzucić do Europy, żeby to mi się opłacało. Mura, jesteśmy na plusie, tak, 14 dukatów. Okay. Musimy skorować te prowincje.
Kurde, sobie fabrykują na mnie claima ci Brytole. Mamy cały czas martwi. Chyba jakoś przeżyjemy, co? Żeby przeżyć, ja jeszcze mogę? Tak średnio. Dobra. Ale mam sojuszników dużo, więc może się trochę zbroja. Okej, przepraszam wszystkich. Tu będzie małe cięcie. I tak. Dukaty. Przykro mi, Norwegio, ale nie mogę ci dać dukatów. O kurwa mać. Sojusz pójdzie. Improve relation szybko. Teraz się sojusz automatycznie zrywa? Chyba nie. Trusy mi się pokończyły lepiej. Szkocja znów ma sojusz z Francją? Jak się tego trusy skończył? Nie ma. Third leader has left us. Okej, ale z Danią, Dania, Dania. Ale Dania ma co? Oni tu wszyscy mają tak porobione sojusze, że ciężko jest. Shun. Jesteś na wojnie z tymi debilami, to sobie bądź. Dobra. Poprawię relacje z moimi sojusznikami, bo są... Nie dziwię im się, że są wkurzeni. Sam bym był wkurzony, gdyby pod moim nosem jacyś sobie przyszli sobie jacyś goście o czerwonym kolorze skóry, zajęli sobie prowincję i by siedzieli i by mieli takie, no ale co? No to etnicznie nasze ziemie są. Ming, trade dispute z Australią. Chuj tam z nimi, z tą Australią. Australię może będę podbijał tam. Wy możecie tutaj się dorobić już te statki? Robią się. Conversion successful. Tak, co tam będziemy prawosławnych mieli? Dobra. Arrest. Co tutaj? Wy pewnie co? Tak. Nagle zostali Seat of Aristocracy, nie mogę ich nawrócić, szkoda. Sobie w ogóle chyba zrobimy state'y w Europie, co? Tak by było, żeby to były prowincje core. Niby mam ten government capacity, a jeszcze mam trochę. Dobra. Statki, statki, statki. W ogóle to by się przydało zrobić kolejną flotę transportową. Tylko 10. No właśnie. S raz i dwa. No na chwilę nie będziemy walczyć, trzeba się skorować. Rio Plata. Mam samych wrogów na tym świecie. A nie mam nikogo z taką mocną, w sumie takiego mocnego żadnego sojusznika nie mam jeszcze. Muszę dotrwać do Age of Revolutions, bo wtedy te wszystkie nacje tutaj będą niezbyt lojalne. Change rival cost minus 50%, a yearly absolutyzm poproszę, tak. Roczny absolutyzm. To jest droga, którą musimy podążać. Absolut, właśnie jak to wygląda mój absolutyzm? Pewnie dosyć niski, 18, no właśnie. Dyscyplina, administrative efficiency, foreign court duration, ok.
No, tutaj można być. I tak jest słaba prowincja. Dobra. Nie mogę, bo nie mam tutaj jak zrobić kora przez to, że nie mam tu korów. Są te dwie prowincje w głębi. Exiled Armies. Dobra. Tutaj mam już te statki, tak? Dobra. Was niekoniecznie, ale całą resztę trzeba przenieść tutaj. Raz. Coś Dania się stało. Okej, ale mnie lubią. Poprawimy sobie z nimi relacje. Nie wiem, co to znaczy. Low Lowland. Gdzie to jest? Dajcie mi tą autonomię, to jest jakaś gówniana prowincja. Chociaż kurde. O, mogę sprowadzić tę instytucję, więc ją wprowadzimy. Dobra, technologie będą tańsze. Zarabiamy nagle więcej dwa razy. I jest wszystko świetnie. Dobra. Dobra, dawać następnych tam. Jeszcze następnych. Conversion successful. Lecimy kolejnych. I jeszcze następny. Możemy robić budynki, budynki. Jeszcze tego nie mogę. Róbcie te. Przydadzą się. Okej, ale ja myślę, że to jest idealny moment, aby zakończyć ten odcinek. Także ja nazywam się Lainor, to był odcinek, w którym Aztekowie w końcu podbili Europę. Trzymajcie się ciepło, no i cześć!